W tym filmie pokażemy, jak wymienić baterię w kluczyku samochodu MAN. Na początku sprawdzamy, czy pilot wysyła sygnał. Jeśli bateria jest rozładowana, przechodzimy do rozmontowania obudowy klucza. Pamiętaj, że w naszym sklepie online oferujemy wymianę obudów, przycisków, baterii oraz pełne usługi serwisowe. Zamów wygodnie przez internet i ciesz się sprawnym kluczykiem bez wychodzenia z domu. Następnie przygotowujemy nową baterię CR2032 i wyjmujemy zużytą z wnętrza kluczyka. W kolejnym kroku instalujemy nową baterię, dbając o prawidłowe ułożenie biegunów. Po zakończonej wymianie składamy obudowę klucza. Na koniec ponownie sprawdzamy, czy pilot prawidłowo wysyła sygnał. Dzięki za oglądanie. Jeśli film był pomocny, zostaw łapkę w górę.